Zanim zacznę pracować w ogródku, to Wam pokażę w parku, jaki domek sobie zrobiły dwie papugi.
Dzień dobry. Jest rano, 9 rano. Zaczyna się robić ciepło. Ja już się czuję, że jest mi za gorąco. To zanim tutaj będzie tak bardzo nagrzane, to ja zrobię troszkę w ogródku, ten kawałek. Wczoraj zrobiłam tyle. Codziennie po trochu, kiedy mam czas. Zinie rosną. Samo zasiewki. U mnie nigdy nie zobaczycie żadnych warzyw, tylko przeróżne kwiaty, dlatego że nic nie rośnie. Moja cała ziemia jest po lesie, tutaj kiedyś był las, więc jest trochę gliny i trochę piasku. Ja udoskonalam jak mogę przez ostatnie 23 lata. Kupuję ziemię. Kupiłam kiedyś przyczepę dobrej ziemi, wymieszałam z nawozem, a trzcinę cukrową posiekaną. Dalej kupuję ziemię w workach. Udoskonalam nawozy. Ale nic nie chce rosnąć. Nic nie chce rosnąć poza kwiatami, a które mogą rosnąć w tropikalnych miejscach. Jak zinie, kosmos, żółty kosmos. Żółty kosmos jest trochę inny od tego, który widzicie. Parę innych krzaczków i kwiatków, dlatego że jest też <clears throat> za gorąco.
Jak ten kawałek zrobię, to Wam później pokażę. Mam też do przesadzenia jeden krzaczek. To będziemy robić to razem. Krzaczek jest z tyłu w ogródku. Myślę, że może go przeniosę tutaj. Ale też nie wiem, czy się przyjmie, <clears throat> dlatego że on już był przesadzany 3 albo 4 razy i coś mu tam nie pasuje, nie wiem. Na pewno ta ziemia też. Posadzę go jeszcze tutaj. Później Wam go pokażę. No to ja tutaj będę pracować. Taki kawałeczek tutaj zrobię, a później Wam pokażę i wrócę do Was znowu. No powiem Wam, że się zmęczyłam. Dużo się nie narobiłam, ale dlatego, że jest już gorąco, to już przestałam robić. Ale zrobiłam ten kawałeczek, o którym mówiłam, i podlałam do tego miejsca. Jutro będę robić następny kawałek. Dotąd, tutaj. Trochę przerzedzam kosmos. Będę robiła nowe miejsce na białą pelargonię, którą sobie urwałam po cichutku z kawiarenki, takiej piekarni. I z tego samego miejsca w ubiegłym roku urwałam biało-czerwoną. I rośnie, a miała tylko jakieś 2 czy 3 centymetry. Widzicie? To teraz będę miała białą. Ja mam białą, ale coś zawzięła się i nie chce kwitnąć, więc urwałam sobie nową.
To na razie tak wygląda. Widzicie, ta pelargonia też ją posadziłam z małej swojej zaszczepki. Tamta czerwona na końcu też. Tamta też. Dużo się samych zasiewa po ogródku wszędzie. Tutaj jest jedna i tutaj jest jedna i tam, i tamta jaśniejsza. Po prostu one, gdy są gotowe. O, mam tutaj, czekajcie. Tutaj jeszcze nie doszłam z moją pracą. Tutaj wam pokażę. Patrzcie. Ta jasno-różowa. Widzicie, ma pąki. Tą też urwałam, gdy byłam na spacerze. Muszę wyrwać to. To jest chwast, ale ja to trzymam jako kwiaty, dlatego że gdy nic nie rośnie i nie kwitnie, to to dodaje uroku. Także teraz będę mogła trochę zrobić nowych zaszczepek i wydaje mi się, że mój ogródek to będzie pelargoniowy, nie? A to patrzcie, to jest żółty kosmos. Sam się zasiał za poprzedniego sezonu. Tutaj jeszcze jeden jest, to wam pokażę. Widzicie? Też mogę rozsadzić gdzie chcę. On rośnie po prostu też jak chwast. A patrzcie tutaj na to, to jest ten sam chwast i patrzcie, jak pięknie wygląda. Miałam jeszcze czerwony, ale ten czerwony zakwitnie, później zginie i go nie ma. Był z tyłu domu, muszę go poszukać. A wczoraj skosiłam tutaj ten chodnik, to należy do mnie. Należy do mnie, abym kosiła trawę. A gdy ja chcę coś zrobić, to jest mi nie wolno, to należy do Urzędu Miasta. Oni też powinni kosić trawę, ale zanim oni przyjadą, to będzie 3 lata. Trawa będzie wysoka po pas, a więc sama robię. Pierwszy raz mam lewandę i nie mogę się nacieszyć, jak pięknie zaczęła kwitnąć i pachnie przepięknie. Mam 3 krzaczki. Miały być każdy inny, ale widzę, że następny krzaczek jest ten sam kolor. Zaczyna też się rozwijać, a jeden będzie blado-różowy. Też będę musiała tutaj przyciąć brzegi tej trawy, I tutaj maszynką. I gdy trawa tutaj wyschnie z przodu, to będę musiała skosić z przodu, no i oczywiście z tyłu. Ale ja to wszystko robię tak częściowo, a nie robię za jednym razem, bo to jest bardzo dużo roboty. I oprócz tego, gdy jest gorąco, teraz jest ta wiosna, zaczyna się robić gorąco, to jest za dużo pracy. W zimę koszę trawę tylko gdzieś co 2 miesiące chyba, a latem trzeba kosić co tydzień, a to jest bardzo dużo pracy, bo trawa rośnie bardzo prędko. Teraz, jak mówiłam wcześniej, będę wysadzać jeden krzaczek i wsadzę ten biały. Ten krzaczek nie rośnie dobrze, już jest przesadzany 4 razy i po prostu nie kwitnie, nie ma liści. Ale go nie wyrzucę. Myślałam, że może go wyrzucę. Pomyślałam sobie troszkę wcześniej, że może go wsadzę z przodu teraz domu, bo widziałam, ludzie mają i one pięknie kwitną. Biało-niebieskie kwiaty i pachnie tak jak jaśmin. Więc wykopię, włożę na razie w wiaderko, a tutaj wsadzę właśnie tego krzaczka. On jest przepiękny. On wyrośnie do 1,5 metra, to będzie pięknie wyglądał. A w razie, gdy będzie się za dużo rozrastał, to mogę go przyciąć albo zrobić tutaj jakąś malutką aba. A coś tam wymyślę. Muszę tutaj wyciągnąć.
Glizda! Wrzucimy ją do ogródka. A, musi być wyrzucony, bo widać, że jest, po prostu nie żyje. Korzenie są do niczego. Teraz troszkę podleję. Tutaj mam wodę z nawozem. Nawóz jest z glonów morskich, ale taki ciemny kolor. Pachnie tak jak ryba. Teraz tutaj mam ziemię, dobrą ziemię z nawozami, to troszkę tutaj podsypię. No i bagunwilla będzie wsadzona. Niech sobie rośnie. Podleję jeszcze. Ten krzaczek będzie rósł bardzo prędko. A to wszystko to zawsze mogę przyciąć. Gorąco tutaj jest.
Jedno jest zrobione. To do wyrzucenia. Będzie pięknie wyglądać, jak to urośnie. Będzie duży krzaczek. W następnym tygodniu będę przycinała tutaj wszystko. Na razie zostawiłam, dlatego że to daje mi piękny kolor. No i jestem znowu. Już jest następny dzień. Troszkę popracuję, bo muszę gdzieś wyjść. Mam jakieś pół godziny, to troszkę tu zrobię. I tak codziennie po troszku będzie zrobione. Mam tutaj bardzo dużo zini, więc jak wyplewię to wszystko, to zinię rozsadzę wzdłuż płotu. Nie będziecie na mnie patrzeć, jak tutaj pracuję. Tylko przez chwilkę, a później wam pokażę, co zrobiłam i jak wygląda. Tutaj mam dużo chwastów, dlatego że to miejsce to była trawa. Tak, i po tej trawie ciągle coś wyrasta. I także te kujące takie, nie wiem jakie to w Polsce nazywały się, a które wbijają się w nogę, też tutaj są, więc muszę to wszystko wyrywać.
Nie mam jak stanąć, bo nie chcę zniszczyć niektóre kwiatki. Tą część ogródka to chcę zrobić tak, żebym ciągle tutaj nie była i nie pracowała. Nie będzie tak wyglądać jak ta z tyłu, ale też chcę, żeby wyglądała pięknie. Okej. Nie będę Was zanudzać, wyłączę i pokażę Wam, ile zrobiłam. Chcę zrobić tutaj poza pelargonię. Niedużo, ale ja nie mam dużo czasu, bo muszę wyjść. Mam coś ważnego znowu do załatwienia. Złamany kwiatek. Ja wiem, kto łamie te kwiatki. Takie małe ptaszki, które przychodzą i wysysają nektar. To jest kosmos. I wbijają dziób tutaj w przekwitnięte kwiaty. I ten kwiat nie może wytrzymać, ta gałązka. Łamie się. Złapałam też na gorącym uczynku. Małe ptaszki i takiej wielkości papuszki. A tutaj jest następny. Złamany. See?
Gorąco. O! Parę minut i słońce tak piecze. Muszę uciekać stąd. Ale zrobiłam to, co zamierzałam. Teraz podleję tutaj do tego miejsca. A na następny dzień znowu zostawię następny kawałek. Albo gdy tutaj będzie cienia trochę. Idę teraz po wodę. Następny kawałek jest zrobiony. Chyba połowę zrobiłam. Jeszcze ze dwa razy. Albo raz, zależy jaka będzie pogoda. Ale w następnych paru dniach ma być 29-30. To będzie dosyć gorąco. Zrobiłam dotąd. To, co widzicie, to są wszystko same zasiewki z poprzedniego sezonu, bo miałam w ubiegłym sezonie taki malusieńki paseczek ogródka i to wszystko się zasiało samo po przekopaniu ziemi i tej trawy, która tutaj była. We wcześniejszym filmiku widzieliście, usunęłam jedną grubą gałąź z tej hibiscus. Teraz wczoraj obcięłam górę, jeszcze troszkę przytnę z tej strony. Pokażę Wam, jak ten hibiscus wygląda. A troszkę później w sezonie będzie miał dużo, dużo większe kwiaty. Kwiaty takie duże jak twarz.
Tutaj z przodu domu mam parę krzaków. Ten malutki dziajd. Na nich mówią, że to są pieniądze. Z jednego krzaczka, z takiej wielkości, takiej gdzieś, wyrosło mi dużo innych. Obcinałam gałązki. Wszystko się przyjęło, po prostu wszystko się przyjęło. Nie wiem już, ile mam tych krzaków. Zrobiłam dla mojej drugiej córki, bo wszyscy mówią, że to są pieniądze i tam na końcu jest następny i z tyłu domu i tam posadziłam parę miesięcy temu i tutaj następny rośnie i tam koło wjazdu i pod garażem. Jest ich bardzo dużo, ale pokażę wam, no co sobie życzysz. Jak on tylko mnie widzi, to on przychodzi, żeby mu dać troszkę chleba. On je takie malusieńkie jaszczurki. No patrz. I także muszę nową wodę tu wlać. I także je koniki polne. A mieliśmy plagę tych koników polnych, a to troszkę mi obczyścił. A tu chcę wam pokazać, tutaj ten dziajd, mam też ich parę dookoła domu. Ten dziaj kwitnie na różowo. Są jeszcze czerwone i inne kolory, ale ja mam tylko ten. Dostałam go od znajomej z pracy. I też zrobiłam dużo takich doniczek, zaszczepek. No i rośnie. Zaczekam, jak będzie znowu kwitł, to wam pokażę.